Małgorzata Krak dla telewizji High Three L O T V.
Wiktoria Prokopowicz. L O T V.
Generalnie spotkaliśmy się tutaj, żeby Wam mniej więcej przybliżyć, kim my w ogóle jesteśmy i czym się zajmujemy, co robimy.
Zatem w szkolnej telewizji działamy już od roku i jesteśmy z klasy drugiej C. Nazwa myślimy, że jest zrozumiała.
Tak, nazywamy się High Three L O T V. E, tak naprawdę to nasza telewizja działa po to, żeby mniej więcej przybliżyć Wam to, co dzieje się u nas w szkole. Różne happeningi, e, różne imprezy, wszystko zawsze chcemy mieć jak gdyby takie uwiecznione e, na stronie szkoły, żebyśmy wszyscy mogli mieć to wgląd, nawet jeżeli kogoś w szkole nie było, żeby mógł mniej więcej zobaczyć, jak to wyglądało, wszystko co się działo.
No i też oczywiście prosimy Was o wyrozumiałość, ponieważ dopiero się uczymy, a wszelkie błędy techniczne, montażowe, no to już nie nasza broszka, bo to chłopacy stoją za kamerą.
Tak, chłopacy stoją za kamerą, a my przed kamerą, właśnie dlatego może już nas kojarzycie z różnych wywiadów, które wcześniej prowadziliśmy, może na przykład z sondy. E, no, może już nas kojarzycie, ale jeszcze będzie działała dłużej telewizja szkolna, może przez ponad rok, może półtora, nie wiadomo. W każdym razie będziecie musieli jeszcze długo nas oglądać, dlatego radzę się przyzwyczaić, chociaż troszeczkę. Ale jesteśmy też otwarci na wasze pomysły. Jeżeli macie, e, jakieś swoje, e, ulubione różne happeningi, różne wybrane pomysły, też jesteśmy otwarci na takie rzeczy, żeby zawsze nagrać to, co dzieje się ciekawego, coś fajnego, żeby to było uwiecznione, żebyście mieli też oczywiście w to wgląd. Także zachęcamy do współpracy.
I do oglądania.
Tak.
Dziękujemy.
Dzięki.
Chciałem pozdrowić serdecznie cię. O Jezu. To są przyczyny, dla których to właśnie my stoimy po tej drugiej stronie kamery. Kosiak, jesteśmy w ogóle nietwarzowi.
Tak.
Tak, to jest Michał Kosiak.
To jest Hubert Jasiński?
To ja. No, jesteśmy zwykłymi szarymi ludźmi, przedstawicielami typowej młodzieży polskiej.
Tak.
Zatem jesteśmy całkiem normalni, może powiesz coś, kolego?
Znaczy, nie wiem, czy tutaj trzeba już coś mówić.